Partnerem odcinka jest RR Moto, czyli największy sklep motocyklowy posiadający w swojej ofercie odzież i akcesoria dla motocyklisty, największy wybór w jednym miejscu, fachowa obsługa i pomoc. Polecam serdecznie.
Nagrywa się?
Tak.
Nagrywa się. Ruszamy, widzowie, w kierunku Bośni. Startujemy tutaj z pokoju, bo kurde, mamy takie opóźnienie, że masakra. Złapała mnie policja. Tam są dokumenty.
Czy ty coś tutaj bierzesz?
Nie. Złapała mnie policja. Pojechałem na zakupy tylko tutaj koło hotelu. No i nie miałem dokumentów, żadnych dokumentów przy sobie. No i dostałem mandat. No ale puścili mnie na szczęście. Natalka mi dokumentów nie mogła przynieść, a mogła, bo kurde klucze z pokoju ja miałem i no nie była w stanie ich przecież otworzyć, wyjść, nie? Więc lipa. Dobra, montujemy tankbaga. Czekajcie, odpalam już nawigację. Jestem ciekawy, ile będziemy na przejściu granicznym stali. Łańcuch w motocyklu już nasmarowałem, przygotowałem, bo po wczorajszym offroadzie był bardzo zanieczyszczony. To co, Natalka? Lecimy. Startujemy mimo porannych przygód mandatowych. Nie poddajemy się.
Oraz, że ci się wstać nie chciało. Budzik miałam, a ty śpij, śpij.
Ta
Śpij jeszcze, Natalia, śpij.
Natalka śpi.
Ale ja i tak nie spałam. O!
Ale fajne, zagrzane, nie? Siedzonko.
Nie, oni to i co inne mi chodziło.
O co?
Bo ja mam oparzenia z tego siedzenia już.
Dupeczka boli?
Więc ja nie wiem, czy ja to wytrzymam.
Natalka, musimy. O, oni mnie zatrzymali.
Tu się ofem zatrzymują, kurczę, nawet na rondzie.
Nie, bo on źle jechał. On wjechał na, tak jakby chyba na mój pas, wiesz? I dlatego to tak wyszło.
Aha. Oni to w ogóle inaczej wjeżdżają na te rondo, zauważyłam.
No, tutaj to jest tak dziwne, nie?
I niektórzy dawają jakoś takie dziwne kierunkowskazy na tym rondzie.
A oni tu trąbią, tu jest w ogóle całkiem inaczej. <laughs>
Nie wiadomo, czy oni cię pozdrawiają, czy oni cię ochrzaniają.
O, szybko się zagrzał nasz voge. 75 stopni już ma. Ciekawe, mnie to zastanawia, jaki tu jest silnik w takim sprzęcie, nie? Wygląda to naprawdę ładnie takie autko. Ach, muszę otworzyć tą szybę. Teoretycznie zawsze jeździłem zamkniętą dla, no, żeby był dźwięk fajny, a no nie jesteśmy w stanie, nie? No widzicie, no 30 stopni teraz już jest. Pewnie dobiję do 40 dzisiaj, tak jak wczoraj. Znów będziemy pewnie z Natalką szukać. O, Łada Samara. Będziemy szukać z Natalką pewnie jakiegoś dojścia do wody, żeby się choć trochę schłodzić. Aha, tutaj jest zakaz, ale ja tu muszę przejechać.
Ale oni tu jeżdżą.
Oni tu jeżdżą, nie?
No.
Aha, bo oni tu jechali wczoraj. W sensie my widzieliśmy, że już nieraz, że tutaj jechali, także pojedziemy jakoś powoli, bezpiecznie i myślę, że...
No. O właśnie.
O, co tu taki korek jest? Aha, bo teraz jest problem, bo jest ruch przecież dwukierunkowy, tak? I jedni chcą wjechać i drudzy chcą wjechać, więc my tutaj wjedziemy raczej za tego tira i aż się to trochę tutaj odblokuje, no. No ci już cofią.
No nieźle się porobiło. Teraz ani w jedną, ani w drugą. Już Darek nie będzie w korku stał tyle czasu, bo Darkowi jest ciepło, więc Darek zrobi tak, żeby jechać offroadem, nie?
No, ale to jest miękkie zawieszenie z tyłu.
Przecież mamy motocykl offroadowy. To pojedziemy offroadem. No i gitara, kurde, oni się tam kłócą, a my sobie tu pojedziemy, nie? Tylko gdzie tam dalej teraz? O, może tutaj, na skróty.
To jedź.
Chyba nas nikt nie okrzyczy, nie?
A! I tak nie zrozumiemy.
Patrz jak ich zrobiliśmy, ty.
Wszystkich zrobiliśmy. O nie.
Wszystkich, nie? Ale ja żem to dobrze zrobił, co? No i pięknie, możemy jechać dalej. Wocz, spisałeś się po raz kolejny. To są, Natalka, plusy tego motocykla, wiesz?
No widzę właśnie.
Dobra, wpuścimy tutaj. Grzecznie. Co tutaj też będziemy musieli zastosować. Wykorzystać potencjał.
Nie, bo kierują ruchem.
No nie, no to tam podjedziemy jeszcze trochę. Czekaj. Może i kierują, ale to tutaj damy radę jeszcze podjechać, nie? Zaraz betonem dostaniemy Natalka w głowę. Jak nam tu spuści, to zamuruje nam cały motocykl.
No tak. O, coś mu kapie.
Kapie mu?
No.
No, jakaś tam woda mu pewnie... No, coś tam musi kapać chyba, nie? On ma zasobnik wody ze sobą, żeby później tą betoniarkę umyć, nie? Jak skończy pracę. Dobra, trzymaj się.
Na tym motocyklu ja nie muszę się tak trzymać.
Nie, nie musisz, nie?
Nie.
Bo kuferek jest. <laughs> Dobra, ale wiesz co ci powiem? Mam nadzieję, że limit farta dzisiejszego jest wyczerpany i już nas żadna policja nie złapie, nie?
O. Miejmy taką wielką, wielką, ogromną nadzieję.
Tak jest.
Bo tak jak wczoraj jechaliśmy wieczorem, to...
Ta, ja bym zrozumiał, jakby nas złapali wczoraj. To bym zrozumiał, ale że złapali nas, no mnie w sumie, na takiej kurde głupocie, no nic no, za błędy się płaci. No człowiek
No ale teraz się będziesz pilnował.
A czy wiesz co, człowiekowi to nawet na myśl nie przyszło, wiesz? A, bo oni znów tutaj jakieś skały wydobywują. Znów tam kują, znów takie koparki. Widzę, że wszyscy tu Volvo używają, nie? Auta Volvo, koparki Volvo. Dobra, już zaś policję widzieliśmy, dobrze, że nam mrugnęli tutaj, lokalni. Ale pan Kulturka pełna kiwnął głową na dzień dobry. Także możemy lecieć dalej w kierunku granicy z Bośnią. Tutaj się połączyliśmy z jakimś lokalnym motocyklistą. No w sumie było ich dwóch, ale jeden chyba odpadł. Ja temu tutaj nie odstępuję tych zakrętów, a tamten chyba nie był tak doświadczony, to no to tam został w tyle gdzieś. O kurwa. Prawie gleba, ale oponki uratowały. By tam było coś rozlane. Widziałaś to?
Nie.
Było coś rozlane, no. Jakiś stopiony asfalt czy coś.
Ja dzisiaj naprawdę nie usiedzę.
Nie usiedzisz? Ale już jest aż tak źle?
Ja mam takie odparzenia na tych pośladkach. Ja mam skórę startą.
O, patrz, jakie tu widoczki.
O, ładnie, ładnie. Ja mam skórę startą.
Nie rozumiem.
Mam skórę startą!
O, no co ty mówisz? Aha, granica już, ty. Ja teraz nie wiem, czy mam czekać. No dobra, ustawimy się tutaj może, co? Wiesz co, zejdź sobie z motocykla, postoimy, bo nie chcę się wpierdalać, a...
O, ja mam naprawdę startą skórę, wiesz?
No co ty mówisz? Ty nie mówiłaś mi wczoraj tego.
Bo ja wczoraj jeździłam w tych leginsach tylko, nie? I one mają ten materiał taki cieńszy. Coś mi się tak wydaje, że to też dlatego. Range Rover.
Kurde, no nie wiem, czy tutaj stać, czy... O, patrzcie, Ruscy nawet. Co to jest za auto w ogóle? Infiniti... Nie, co to będzie? Tak, Infiniti Tiggo 4.
Kurczę, ale wystraszyłeś mnie, wiesz?
Co tą glebą?
No.
No prawie było gleba, no ale widzisz opanowanie do końca, nie? Ja nie, w ogóle z pełnym spokojem trzymałem kierownicę, żeby nie robić gwałtownych ruchów i udało się z tego wyjść.
Ale spoko, ja... Jakbyśmy się przewrócili, to nic nie szkodzi.
Czemu? Byłby materiał, akurat była kamera włączona.
Nie, bo ja to już tyle razy na placyku się przecież rozwaliłam. Co on to robi?
Aha.
Ale... Auto mu się zaraz spali.
Sprawdza, czy...
To by były jaja.
<laughs> Nie wiem. Dobra, dokumenty trzeba szykować, nie?
Oczywiście.
Jesteśmy już w Bośni i Hercegowinie. Na granicy może poczekaliśmy z jakieś 10 minut, nie więcej. Nie wpierdzielaliśmy się motocyklami za pierwszego, bo nie chciałem mieć jakichś tam dyskusji od lokalców. Jeden motocykl się wrył, no i tam pan z Passatem nie odpuszczał. Nie chciał go za wszelką cenę przepuścić, no. No ale jak wszyscy stoją, no to cóż, nie?
Opowiedz to, co ja myślałam.
Tak, Natalka, ogólnie pan wziął dowody, kazał Natalce zdjąć kask, chciałem zobaczyć. No i pan powiedział, o, Polanda, jako że Polska. Ja powiedziałem, jest, jest. A Natalka mówi, o, chyba mu się moje imię spodobało, bo powiedział Natalia. <laughs> Ja mówię, nie, nie powiedział Natalia. <laughs> Zobaczymy, co tutaj powie. No tu znów granica kolejna. Ja nie wiem, czemu tu jest właśnie jedno przejście, drugie przejście, ale na jednym chyba sprawdzają, na drugim też, więc
Może sprawdzają, co pierwszym mruknęło.
kamerę wyłączam z tego względu, że kiedyś miałem sytuację, że chciano mi ją tutaj w Bośni zabrać. Nie wiem, chyba nie wolno nagrywać. Mam taką nauczkę i to zapamiętałem, więc o, tu już trochę se postoimy, nie? Ale nie ma jeszcze źle. Natalka, opowiedz widzom, co się wydarzyło na granicy Bośni. <laughs>
Dostałam ochrzan.
Strażnik stał za Natalką. No i kazałem Natalce tam usiąść, nie?
Bo ja nie rozróżniam, który to jest ochroniarz, który to jest strażnik. A ja tak sobie nagrywam.
No i Natalka, robimy tu zdjęcie czy nie? Nie mamy.
Nie, nie, nie. Nie chcę.
Dobra, Natalka zaczęła robić relacje na Instagrama, no a strażnik stał za jej plecami i nakrzyczał na nią, że nie może tu nic nagrywać i robić zdjęć. A Natalka pokazała mu, że usuwa, nie? On stał i patrzył, co Natalka robi, a Natalka ten i zamiast delete to dała zapisz do wersji roboczych, a temu strażnikowi powiedziała yes, yes, delete, delete.
<laughs> No bo on i tak polskiego nie zrozumie.
<laughs> Ta, i ten, i dobra, zostawił ją, nie? Kamerę zasłoniła, Natalka zasłoniła kamerkę moją, więc tu nic, do niczego się nie doczepili. Także już możemy teraz sobie swobodnie śmigać.
Teraz nie wiem, czy ja mogę sobie to dodać na Insta Stories, czy nie.
Jasne, a przecież, no a co ci zrobią?
Więc za jakąś tam chwilę dostaniecie Instagrama. Znaczy się już, kto będzie kto śledził i oglądał, ten będzie kojarzył, o które nagranie chodzi.
Tak. Dokładnie. Mam nadzieję, żeś to tam dobrze nagrała, nie?
No fajnie tak nagrałam, że jedno auto odjeżdża, drugie podjeżdża.
Aha, a on... Kurde, nieźle, nie?
Co jeszcze dzisiaj nas spotka?
Nie wiem, nie wiem.
Wczoraj był dzień zwierząt, a dzisiaj dzień służby.
Tak, służb mundurowych.
Właśnie tak.
Dokładnie. Dobra, pędzimy na te akwedukty wodne 27 km do celu. No i później jaskinia, więc w jaskini fajnie, bo przy tak dużej temperaturze zewnętrznej przynajmniej się schłodzimy, a tam będzie zimno. Wejście do jaskini jest co pełną godzinę, więc ja myślę, że najwcześniej tam wejdziemy o 12, jak dobrze pójdzie. Ale nie wiem, no zobaczymy. Ja tu się tu czuję Natalka jak w Chinach, nie?
Dlaczego tak twierdzisz?
No jeden trąbi na drugiego i no jest tit, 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 tit. I nie wiesz, o co tu come on.
Ile my mamy do celu?
2 kilometry.
O, no to dobrze.
Tam
Ja tu walczę sama z sobą.
naprawdę ciężki dzień będzie, mówisz. A później w tej jaskini się rozchodzisz, to będzie już myślę, że będzie dobrze. Najgorzej tam się dostać, nie? A później już z górki.
Ale tutaj jest jakiś taki, moim zdaniem, bogatszy kraj.
Mówisz?
No bo i szkołę widać, i jakieś inne sklepy, i pasy są pomalowane.
Aha.
Ja mam cały czas wrażenie, że my jeździmy koło tych samych gór.
Po tych samych drogach?
Górach, koło tych samych gór.
Znaczy nie, no wszystko wygląda podobnie, nie?
Że my tylko jeździmy obok i obok i obok.
O, tu już New Yorker jest, zobacz.
Uuu, to, no widzisz, Deutschland.
To już jest tak jakby takie sklepy, które są u nas, prawda?
No, mówiłam.
Ale gaz jest 2 razy droższy prawie.
Wow.
No, tam jest 0,68, a tu 1,20 już, to już masz Dwa razy drożej. Ale dobra, tu jest inna waluta, tu nie jest euro przecież, przepraszam, mój błąd. Tu są marki zamienne, ale jaki jest tego przelicznik, nie mam pojęcia. To ma być gdzieś tutaj niby. O, są.
Co są?
No te koło tam młyńskie. Czekaj, to pojedziemy tam gdzieś zawrócić i przejdziemy się tam nad wodę. Dobra.
To tak, a zostawisz tu motor.
Tak, tu zostawię i przejdę się tam zobaczyć.
A ja myślałam, że tak wiesz.
Gdzie?
No, przeparkować gdzieś tak o.
Tutaj?
No.
Czemu?
Bezpieczniej moim zdaniem.
No ale tutaj przecież też nic temu się nie stanie.
No jak tam uważasz?
No czekaj. No chyba, że... Co mówisz, z tamtej strony go postawić?
No.
Tutaj na tych kamyczkach?
No.
No to dobra. Lepiej?
Tak. Gdzież?
No idę, czekaj. Tylko ten. <laughs>
Co tita, kurde.
Pozdrawiam. Ło! Ło, gleba! Krzysiu, chciałeś glebę Natalki? Prawie było.
Ale na moich własnych nogach.
Tak, ale prawie było, wiesz? Jeszcze nie wiadomo, co się zdarzy do końca tutaj, ale... O, prawie. <laughs> To są takie akwedukty wodne, też
O, jaki ptak.
atrakcja, którą gdzieś tam wyczaiłem na Facebooku.
No przynajmniej jedna słuszniejsza.
Jedna słuszniejsza. Patrz, jakie ładne. O! Ale ładna woda, co? O! No tak, ale zimna. W sam raz, Natalka, żeby się schłodzić. Czekaj, ja idę po tym mostku zobaczyć, co tam jest. Chyba się to nie zarwie, co? Można temu zaufać? Nie wiem, wygląda stabilnie. Jak będę leżał w wodzie, to znaczy, że jest niestabilne. Ale ładne. Aha, i to napędzało i wodę mogło transportować tam. Super. Taka ciekawa miejscowa. Szkoda, że ten młyn się nie kręci. <laughs> Zrobisz mi zdjęcie? Fajna atrakcja?
No, może być.
Żeby coś zobaczyć, nie?
No i po drodze mamy przynajmniej też.
No po drodze do jaskini właśnie. Dlatego to tutaj wrzuciłem, wiesz?
Okej.
O, tutaj też są, patrz jakie ładne.
No co chwilę są.
Szkoda, że się nie da zjechać tam, wiesz? Ale wiesz co? A nie, dobra, tu zamknięte jest, bo tu brama jakaś. No, nie da rady chyba. Chociaż wiesz co, czekaj, dla dobrego zdjęcia musimy to sprawdzić. O tak. Takiego miejsca poszukiwaliśmy, nie? Znaczy tutaj, żeby przy tym zrobić tylko zdjęcie z wodzem. Nie, ładnie, ładnie.
To daj mi telefon.
Z samego motocykla. Ja zejdę. Jeszcze nagramy ładnie. Czekaj, masz? Jeszcze stanę też, wiesz? Chcesz też, Natalka, zdjęcie? Teraz wygląda ładnie, nie? Tutaj.
O!
Co to za ziele? Ty to nazwałaś ostatnio jakoś.
To? To nie wiem, co to jest.
<laughs>
Tylko ma to ciernie.
Okej.
Idź trochę bliżej motora. No.
O kurwa, ciernie. Teraz ja w to weszłem. Już jedziemy, Natalka. Kurde, dobrze, że tu przyjechaliśmy jednak. Bo chciałbym poznać historię tego, jak to kiedyś działało, jak się to kręciło i w ogóle. Jak widzicie, widzowie, nie...
Widzowie znowu.
Tak, znowu widzowie, nie za pierwszym razem. Albo inaczej, jeszcze raz powiem, o. Jak możecie zauważyć, nie zawsze za pierwszym razem uda się znaleźć dobre miejsce. Czasami nieoczekiwanie jedziecie dalej drogą, aż tu nagle okazuje się piękny widok, piękna droga i idealne miejsce na zrobienie fajnego zdjęcia. Dobra, jedziemy dalej. Teraz jedziemy do jaskini. Do jaskini mamy 39 km, więc myślę tak w sam raz i później odpoczynek. Pewnie będziemy musieli poczekać, aż będzie jakaś grupa wchodzić z przewodnikiem i będzie nas oprowadzać. Bierzemy, Natalka, po angielsku, prawda? Albo ja powiem inaczej, powiem to, co jest szybciej. Obojętnie jaki język, bo my i tak nie zrozumiemy. A jak powiem, jak ona się mnie spyta, w jakim języku, to jak powiem egal, to będzie zrozumiałe, czy nie?
Nie.
A jak jest obojętne po angielsku? Nie wiadomo, nie?
Whatever.
Whatever.
Nie forever, tylko whatever.
Whatever, no mówię whatever.
To jest wszystko jedno.
Widzisz. No to dobra, no to pędzimy. Stoi policja. Nie wiemy, czy jest jakiś crash albo po prostu łapią. Aha, wypadek jest, bo mierzą kółkiem. Ciekawe, co się stało. O kurde, ale mu wjechał. No to przynajmniej zobaczymy, jak wygląda praca zagranicznych służb. Przy wypadku tylko problemem jest to, żebyśmy tutaj nie stali nie wiadomo jak. Pojedziemy od prawej, żeby nikomu tutaj nie robić problemów. Czekaj, my sobie tutaj wjedziemy, nie?
Wow, to jak w Miami.
Ale crash.
Jak ten film.
Tak.
CIA.
CIA Kryminalne Zagadki Miami.
O właśnie. 1, 2, 3.
Jest ponumerowane ślady.
Ale kurde, patrz, 3 auta są tutaj.
No ale patrz, jak ponumerowane są ślady. Ciekawe, poszkodowani gdzie są, nie?
Stoją na poboczu niektórzy.
Ale podobają mi się ich mundury. Widzisz, jak są ładnie ubrani, tak? Tak bardzo, bardzo ładnie, tak, nie?
Charakterystyczne.
Kurwy syn! Widziałeś to?
Tak!
Boże święty, czemu ja muszę...
Przepraszam, że cię tak dzisiaj szarpię.
Czemu ja za każdym razem muszę mieć takie sytuacje i za każdym razem przeklinać?
Zawsze te same słowa.
I za każdym razem to same słowo, nie?
No.
Masakra. A już miałem kamerę wyłączać, patrz.
No. Przepraszam, bo ja szybko cię chwycić chciałam. No bo jak lecieć, to tylko razem.
Aha, <laughs> okej. Teraz troszkę offroadem, bo drogę robią. O, tu już będzie lepiej chyba, Natalka. O, mamy kawałek asfaltu. O, jak ładnie. Okej, rzeczka. Trzeba się bardzo skupić, bo kurde, łatwo o glebę. Kamienie nie są tutaj poubijane, więc jadę tak jakby tymi pasami, co samochody tu wyznaczyły. O, tu jakaś awaria, koła. Ciekawe, jak daleko to trwa. O, już koniec, widzisz. Ale mam dłonie opalone już. O, co to? Odkurzacz.
Kurzacz.
Fajnie, to fajnie się śmieci wyrzuca, nie? Idziesz pod skarpę, wyrzucasz i już jest dobrze. Pomysłowe. Może tam byśmy coś zjedli? Nie. Jesteś głodna bardzo już? Tak?
Nie.
I co? Gdzie jest ta jaskinia? Dobre pytanie.
Tam pokazywały strzałki jakieś, nie?
Tam były strzałki, to pojedziemy może według znaków, bo tutaj mapa coś nam tu ewidentnie nas robi w bambuko. Nie, tam jest jakiś punkt podróżnych. Aha, tutaj pokazuje, widzisz. Wietrenica, czyli tutaj. Wietrenica. Aha, można zrobić zdjęcie. Patrz, jak fajnie.
Tam do cienia gdzieś.
Czekaj, ja chcę zobaczyć, co tutaj pisze. To chyba będzie tam dalej, wiesz? Tak mi się wydaje. O, to tutaj możemy później coś zjeść też. Czyli tutaj zaparkujemy, prawda? Tu.
Wysoki poziom baterii.
No i dojechaliśmy do jaskini Wietrenicy. Idziemy zakupić bilety, przerzucimy wam kamerę na mikroporty i idziemy zwiedzać. Zmęczona Natalka, tak?
No, bardzo.
Ojeju, Natalka zmęczona. Wczorajsze 400 km dało we znaki. Dzisiaj kolejne 400. No ale musimy to zrobić, skoro tu jesteśmy, no to trzeba pozwiedzać, nie?
Widzisz, nie można.
Nie można nagrywać.
No. Więc bez sensu brać tą kamerę.
Zobaczymy. Ewentualnie zostawimy. Zobaczcie. Tam jest jaskinia. Jesteśmy dopiero na dworze w sumie, a już jest bardzo zimno. Pan powiedział, że o 13 będzie następne wejście. Także raczej będziemy sami wchodzić w dwóch z Natalką.
A, i on się pytał, czy umiemy angielski. My powiedzieliśmy, że nie tak dobrze, a on taki... Taki był...
No ale okej, ważne, żeby coś zobaczyć, niekoniecznie zrozumieć. Bardziej mi chodzi o widoki. Zapytałem, czy nie będzie problemem, że będziemy nagrywać, bo prowadzimy kanał motocyklowy w Polsce. Pani tak zareagowała bardzo pozytywnie. No i powiedzieli, że okej, że nie ma problemu, więc fajnie.
Co, jestem spocona, to ja się lepiej zapnę.
Tak.
Bo ja coś czuję, że ja po wyjeździe będę chora.
Także fajnie, bo możemy to dla was nagrać. Mamy teraz 20 minut czasu, żeby ewentualnie z wami pogadać. Byli też Polacy jakimś autem tutaj. Dosyć większa grupa była.
Ale to jest...
Ale tam słychać tak dudni, nie?
Ale... No właśnie, chciałam to ci cały czas powiedzieć takim no.
Jesteśmy ciekawi, jak się to po prostu nagra w środku. Obraz jak będzie wyglądał, no bo
Ej, ale ty musisz zmienić na ciemność, nie?
zmienić to. W sensie, no nie wiem, czyli co, stabilizację wyłączyć chyba?
No. Albo zapytaj Krzysia, o.
Tylko tyle, nie?
Mamy czas, to zapytaj go.
Dobra.
Do prezesa piszemy.
Piszemy do prezesa, jak mamy to nagrać.
Ty zamiast pisać do prezesa, to zaś oglądasz co innego.
Nie, nie. Napisali mi na grupie, bo my wczoraj byliśmy na tym Grlo Sokolow, gdzie te pszczoły były. I tutaj na grupie Czarnogóry na Facebooku poruszyłem temat, że tam nie było nic ciekawego i mówię, gdzie jest to miejsce, skoro tam tylko pszczoły były i jakiś domek, z którego nie było widoku, tak? No i tu nam skomentował jakiś pan, że to co na mapie plus 20-25 minut pieszo powinniśmy iść, żeby zobaczyć ten punkt, także no skąd też mieliśmy to wiedzieć.